Nazywam się Bogumiła Ludwik. Witam w moim świecie mandali. Miło mi Państwa gościć u siebie. Mandala to jest obraz na okręgu, bo to okrąg zamyka pewien wzór. Ona się toczy w okręgu, jest, jest w jakiś sposób powtarzalna. Wzór powtarzalny, ale jest niepowtarzalna, bo tak jak moje, ja nie maluję według jakichś schematów, nie powielam wzoru, nigdy nie zrobiłam dwóch identycznych i nie zrobię, bo ja nie potrafię po-, powielać. To, to nie jest coś, co ja lubię robić. Każda jest inna i, i o to chyba chodzi, bo każdy człowiek jest inny. Każda sytuacja jest inna. Nie ma dwóch takich samych chwil i dwóch kropek w taki sam sposób też nie postawię. Nawet jeżeli ktoś mówi, że są identyczne, dla mnie nie są. Nie umiem namalować obrazu, nie jestem plastykiem, a zaczęłam to robić w, w takiej sytuacji, w, w kryzysie swoim osobistym, w poszukiwaniu takiej, takiego sposobu wyrażania siebie, wyrażania swoich emocji i radzenia sobie z nimi. Okazało się, że to działa. I też potem okazało się, że są inni, którzy się tym interesują i, i chcą takiej pomocy i takiego wsparcia i stąd to trwa już ponad pięć lat. Kropek, kolorów, wzorów, który dla mnie wyraża jakąś emocję, który wyraża jakąś energię, bo każda, każda emocja to jest energia. Każde pragnienie to jest energia, która jeszcze nie powstała, do której dążymy, tak? Która chcemy, żeby coś nam się zmaterializowało. I to jest takie, mm, Ja bym to porównała do takich okręgów na wodzie, rzucimy kamyczek i one powstają. I tak jest z pierwszą kropką. Stawiam pierwszą kropkę, a za nią idą kolejne i nigdy nie wiem jakie. One się rodzą w trakcie całego procesu. I te procesy są różne, czasami są y, łagodne, że to malowanie jest lekkie i przyjemne i ono po prostu płynie i ja się nie mogę od tego oderwać, bo, bo to płynie, bo ja wiem, ale czasami są y, trudne procesy. Y, na tyle trudne, że pojawiają się bardzo ciężkie emocje. Ja ich doświadczam, ja muszę sobie z nimi poradzić. Są one związane z intencją, w której maluję. Od kilku centymetrów, od pięciu, największe jakie robiłam, to właśnie te, które są za mnie, za mną, to są metrowe. Większych nie zrobiłam, bo się, ciężko mi sięgać. Mam ręce trochę za krótkie, żeby przez całą <laughs> sięgnąć do środka. Nie jest to takie, nie jest to takie łatwe. Różnie to zależy, nie ma takiego czasu, bo jak widać, to też jest wysiłek fizyczny, tak? Ja pracuję zawodowo, nie zawsze mam tą przestrzeń, mam normalne życie rodzinne na to, żeby siedzieć i sobie tam kropeczkować. Ta, która jest tamta fioletowa, to jest sześćdziesiąt centymetrów. Robiłam ją dwa tygodnie. Tak, godzinę, dwie godziny dziennie, no bo też musi, muszą farby przesychać, żeby się to wszystko nie rozmazywało. Bardzo łatwo jest gdzieś tam pociągnąć, czy, czy ręką zahaczyć, czy właśnie patyczkiem i rozmazać. To sześćdziesiątka, ta akurat trwała dwa tygodnie. Tak pięćdziesiąt centymetrów jak robię na zamówienie dla kogoś, to krócej niż tydzień jeszcze nie było. Bo to jest takie naczynie połączone, tak? Jeżeli ja mam swój wewnętrzny spokój, to ja w tym spokoju mogę sobie być i robić to, i to jest, i to jest płynne. A jeżeli coś zakłóca mój spokój, to ja po prostu nie siadam do pracy. Szczególnie jeżeli ja robię pracę dla kogoś. Nigdy nie robię w takim stanie jakiegoś pobudzenia, jakichś, jakichś napięć, nerwów, bo to, w jakim ja jestem nastroju, to się przenosi na, na mandalę. I ja bym od razu oddała te wszystkie niefajne energie osobie, dla której pracuję. Mandala dla mnie nie jest, broń Boże, jakimś Elementem, nie wiem, magicznym, tak? Proszę tak w ogóle nigdy nie pomyśleć. Nie jest elementem magicznym. Magia dzieje się na zupełnie innej płaszczyźnie. Mandala jest skutkiem tego, co się zadziewa w przestrzeni danej osoby.